A dzisiaj temat typowo ogrodniczy. Może dla większości majsterkowiczów nie będzie to nic ciekawego, chociaż liczę, że coś z tego wyciągną, ale dla osoby, która szukała idealnej donicy, no myślę, że to będzie mistrzostwo świata, bo dzięki temu będzie mogła zaoszczędzić wiele godzin jeżdżenia po marketach budowlanych i szukania wymarzonej donicy. Zapraszam na film. Jak widzicie, mam tu parę doniczek. I teraz o co w ogóle chodzi z tymi <laughs> doniczkami? To jest tak, że jeżeli ktoś ma jakiś tam plan, to zazwyczaj musi donica mieć odpowiedni kształt i odpowiedni kolor. Żeby donica była w odpowiednim kolorze i odpowiednim kształcie, no to naprawdę trzeba się bardzo, ale to bardzo mocno naszukać, chyba że po prostu bierzemy to, co jest. Ale ja z racji tego, że jestem mężem pani architekt, no to nie może być czegoś takiego, że wejdę do sklepu, wezmę donicę, która jest i temat załatwiony. No nie, no musi być taka i taka i w takim i takim kolorze. Tych donic naszukałem się naprawdę bardzo, ale to bardzo długo i w końcu odpuściłem szukanie wymarzonej donicy i uznałem, że po prostu je przemaluję, bo temat ma być taki, że z tej donicy muszę zrobić taką antracytową donicę, żeby pasowała pod sam aranżację na ogrodzie. No i po prostu z racji tego, że moja Moniczka wiedziała, że mam takie zdolności i już zrobiłem niejedną taką donicę, no to powiedziała, dobra kotek, nie szukaj, weźmy te i je po prostu przemalujesz. No, z przemalowaniem to nie jest tak hop siup, bo trzeba użyć odpowiedniej farby, trzeba odpowiednio przygotować tą powierzchnię. To też nie jest tak, że weźmiemy sobie farbę w sprayu i przemalujemy, bo już próbowałem takie rzeczy, no i ta farba po prostu później odchodzi. A takiego czegoś bym nie chciał, no bo jak już podchodzę do roboty, to chcę to zrobić dobrze. Ogólnie wszystko można pomalować, tylko pytanie czym? Ja będę korzystał przy tym projekcie z KOOPMANS Spec. To jest właśnie farba od Koopmansa. To jest dosyć ciekawa farba, bo tutaj mamy tak jakby uniwersalny produkt. Możemy tym malować ocynk, metal, beton, tartan, drewno. Możemy to stosować na rdzę. Także no, to jest bardzo ciekawy produkt, bo jeżeli chcemy mieć taki uniwersalny środek, no to tutaj macie właśnie idealne rozwiązanie. Ale co jest najważniejsze, że ta farba po wyschnięciu, ona nie twardnieje, nie robi takiej powłoki, że nie wiem, delikatny ruch i to pęknie, bo właśnie o to chodzi. W momencie, gdy mamy donicę z plastiku, no to one mogą w jakiś tam sposób zapracować, nawet może nie w trakcie użytkowania, ale samego transportu, czy jak będę gdzieś tam robił już te nasadzenia, to gdzieś to może zapracować. No i w przypadku takiej zwykłej farby, która by twardniała, no to może być coś takiego, że to odejdzie. A przy tej farbie nie ma takiego problemu, bo ona jest nawet dedykowana do tartanu, czyli do takich powierzchni, które mocno pracują. Ja już stosowałem ją przy okazji tematów z drewna, malowałem nimi donice betonowe. Naprawdę bardzo fajny temat i co najważniejsze, to już Wam pokazuję. Nie wiem, jak Wy podchodzicie do tematu farb, ale ja farbę poznaję po tym, jaka jest gęsta. I tak mi się po prostu wydaje, że im gęstsza farba, tym jest y, tak jakby wyższa jakość tej farby, no bo Nie oszukujmy się, farby na bazie hmm, rozpuszczalników, czy tam, nie wiem, jakieś farby wodne, no to nie jest problem z takiej puszki, na przykład pięć litrów, zrobić dziesięć litrów poprzez dodanie pięciu litrów rozpuszczalnika, czy na przykład wody. I co? I mamy powiedzmy taką dużo rzadszą farbę, mamy tak jakby dwie puszki. No to popatrzcie, jakie to jest gęste. I teraz tak, jak weźmiecie sobie inną farbę z jakiegoś tam marketu budowlanego albo coś, pamiętam kiedyś kupowałem, no nie chcę tutaj nazwami rzucać, no ale ona była jak woda i malowałem jakieś tam elementy stalowe, no to musiałem chyba z trzy warstwy zrobić, a wiem, że jak no tą farbą, tylko innym kolorem, na czarno malowałem jakieś tam, no to po jednej warstwie to już wyglądało zajebiście. I jeszcze co jest ważne, to w jaki sposób się to maluje. Bo teraz tak, jak mamy takie właśnie farby rzadsze, no to tam może być sytuacja taka, że jak będziecie malować, to na przykład będzie widać, nie wiem, tam oderwanie pędzla albo coś, że to efekt nie będzie fajny. A już tą farbę wielokrotnie przetestowałem i tu jest temat taki, że nawet jak zostawicie jakieś takie ślady po pędzlu czy po czymś, to one się w trakcie schnięcia rozpływają i ta powłoka, którą nakładacie, jest taka równomierna. To tak w skrócie można powiedzieć, że ta farba wybacza dużo błędów. Przed nałożeniem farby trzeba dobrze, ale to dobrze wymieszać. Troszeczkę zamieszałem, żeby Wam właśnie pokazać, jaka jest gęstość. Widzicie, że jest dosyć gęsta. Przed malowaniem trzeba przygotować donicę. Co mam na myśli poprzez przygotowanie? Zrobienie otworów na to, żeby woda mogła sobie spływać, bo dużym błędem jest to, że ktoś na przykład kupuje donicę plastikową ogólnie, jakąkolwiek, i nie robi dziur i zostawia tą donicę na zewnątrz, czy nawet jak jest w środku i przeleje za dużo wody, to ta woda, ona gromadzi się właśnie w dolnych partiach i gniją nam korzenie. Bo często jest tak, że ktoś się zastanawia, kurde, robię to, podlewam, sypię nawóz i roślina mi umiera. No to sprawdź, czy masz otwory od dołu, czy ta po prostu woda nie gromadzi się w donicy. Także bierzemy się za zrobienie otworu. Dobrze jest zrobić, żeby ta powierzchnia taka gładka była matowa. Tu jest taka chropowata struktura, także tutaj szlifować nie będziemy, ale ten kołnierz i tutaj od środka, no to jest takie gładkie, także to trzeba przejechać. Taki efekt trzeba uzyskać, zaraz to jeszcze wyczyścimy, no ale ma to być matowe, zjechane po to, żeby farba lepiej trzymała. Przeszlifowane i co jest kolejnym bardzo ważnym krokiem, odtłuszczenie i usunięcie tego pyłu. O ile z pyłem też to trzeba zrobić porządnie, ale odtłuszczenie donicy jest zajebiście ważne. Dlaczego? No bo jeżeli tego nie zrobimy, to tak będziemy nakładać farbę, to potem może odchodzić płatami. Jak się maluje ściany i się nie zagruntuje, zostanie pył po szlifowaniu na tynkach, no to potem jak pomalujecie, no to możecie znaleźć gdzieś tam w internecie, farba taka ścienna odchodzi całymi płatami. No to właśnie to jest to, że się nie zagruntowało powierzchni, czyli w tym przypadku tak jakby nie przeczyściło, no bo my tego nie będziemy gruntować, tylko odtłuszczamy. Całą donicę trzeba pojechać, wyczyścić. No i teraz pytanie jeszcze, czym czyścić? Jeśli nie macie takich specjalnych chusteczek, to są akurat od Meridy, ale co jest ważne, że one tutaj nie, nie zostawiają żadnego nawilżacza czy czegoś na powierzchni struktury, no bo to jest wszystko na bazie wody. Ty możecie czyścić szyby, czyli tutaj jest naprawdę takie, nie wiem co oni tutaj dali, no ale dali coś takiego, że, że się idealnie nadaje do odtłuszczania. No i teraz bierzemy się za przygotowanie farby. Tak jak wspomniałem wcześniej, musimy ją dobrze wymieszać, ale przed tym pokażę Wam jeszcze, czym będę malował. Zwykły taki włochaty wałek. I teraz tak, co jest ważne, to te włoski lubią wypadać, dlatego fajnie jest sobie, tak jak macie świeży wałek, nie? Kleić go taśmą. Zmniejszamy ryzyko, że coś tam może odpaść w trakcie malowania. Ściągamy. I teraz tak, o ile przy takich farbach, no to ten pigment, z racji tego, że one są bardzo gęste, to nie wiem, ile farba musiałaby stać, żeby ten pigment osadził się na dole. Przy farbach wodnych to jest bardziej prawdopodobne, że ten pigment osadza się na dole, jeżeli nie używamy tej farby. I sytuacja jest taka, że ktoś kupuje na przykład tak jak tutaj kolor antracyt. Ja miałem parę razy taką sytuację, znaczy w sumie raz miałem z pracownikami, ale chodzi o to, że dostali farbę i mieli wymalować ogrodzenie. Malują jedną warstwę, malują drugą warstwę, malują trzecią warstwę i dzwonią do mnie: Kacper, ta farba nic nie kryje, musisz ją zareklamować, ona jest jakaś zrąbana, my już trzy razy ogrodzenie malowaliśmy i cały czas yy, no widać tak, jakby nie malowali. Ja przyjechałem na robotę, już zostało, nie wiem, tam jedna trzecia puszki, wkładam właśnie mieszadło do środka, a tam taki glut na dnie, że po prostu masakra. Wymieszałem to dobrze, no to był po prostu kisiel. No i tak trzeba było kupić nową puszkę, po prostu ona była już wtedy za gęsta, a jeżeli by dobrze wymieszali, to spokojnie dwie warstwy i byłoby idealnie. Nie zrobili tak i po prostu cały dzień był zrąbany. My już farbę mamy wymieszaną, wlewamy. Myślę, że tyle wystarczy. Bierzemy się za malowanie. Z racji, że jest to farba rozpuszczalnikowa, to dobrze by to było malować w wentylowanym pomieszczeniu, jeśli nie możemy robić tego na zewnątrz. Także sobie otworzę drzwi, włączę sobie jeszcze oczyszczacz powietrza i myślę, że będzie git. I powiem tak, <laughs> to jest właśnie cała moja Moniczka, ale ja jej ufam i wiem, że to będzie dobrze wyglądało, ale no kurde, jakoś tam strasznie, znaczy nie, no widać, że maluje, tak, ale to nie jest jakaś taka diametralna zmiana tego koloru, żeby rzeczywiście całe Bielany wrocławskie przejeździć i w poszukiwaniu odpowiedniej donicy, tak? <laughs> Ja nie jestem od projektowania, jestem od robienia. I widzicie, maluję wałeczkiem, strasznie szybko się to robi. To nie jest jakiś tam problem, żeby to przemalować. No patrzcie, przecież to jest bajecznie proste.
Teraz idziemy po magiczny kołek. Klas. I możemy lecieć dalej. Trzeba tylko pamiętać o kilku podstawowych rzeczach, tak? Czyli jaką farbą malujemy, żeby dobrze odtłuścić, żeby powierzchnie, które są takie śliskie, gładkie, przeszlifować. No i wałek odpowiedni, tak? No tutaj ta struktura jest dosyć taka porowata, no i dobrze, że właśnie to jest taka gąbeczka. Jest różnica? No jest różnica. Jakbym taką donicę zobaczył na sklepie, no to bym nie powiedział, że ktoś ją pomalował z ręki. Także myślę, że nie ma tragedii. Zobaczymy jeszcze tylko, jak to będzie wyglądało, jak wyschnie, bo może będzie potrzeba nałożenia drugiej warstwy, ale myślę, że już po jednej wygląda całkiem spoko. I skończone. Teraz trzeba tylko zlać farbę. Patrzcie, ile tej farby zostało. Wow! Dobrze, że na stół nie poszło. Popatrzcie. To jest to, co mówiłem wcześniej, że w momencie, gdy korzystamy z gęstej farby, to ta wydajność jest dużo, dużo wyższa. Jesteśmy już na realizacji i teraz zobaczcie, jak to fajnie wyschło, jak to w ogóle super wygląda. Po pierwszej warstwie wyglądało git, praktycznie nic się nie zmieniło, ale nałożyłem drugą warstwę po to, żeby no, ta powłoka tej farby była grubsza. Dzięki temu pewnie będzie to e, no, mocniejsze i bardziej odporne. Także tak wygląda efekt. Wielkim specjalistą nie trzeba być, żeby przemalować taką donicę. E, jesteśmy na realizacji, także od razu pokażę Wam, w jaki sposób zrobić nasadzenia, tak żeby się roślinki dobrze czuły w takich doniczkach. One mają być w tym miejscu. Pierwsza ma być tutaj, a druga ma być tutaj. Jakoś tak. I teraz tak, z racji tego, że są to donice plastikowe, to dobrze jest to obciążyć czymś od dołu. I ja tu zrobię tak, że troszeczkę wsypiemy tutaj kamienia, później wsypiemy keramzyt, ziemię, no i wsadzamy roślinki. Delikatnie poprzestawiałem. Donice są już w miejscu docelowym. I jak już mamy wsypany kamień do środka, żeby te donice były takie no, mocniej obciążone na dole. O, właśnie chodzi o to, żeby ona, jak przyjdzie roślina, no tutaj będzie pieris, to nie będzie jakaś tam duża roślinka, no ale tutaj będzie sosenka. E, wiadomo, że tu nie będzie jakichś takich mega wielkich przeciągów, ale chodzi o to, żeby ta bryła korzeniowa po prostu na tyle dużo y, ważyła, plus ten kamień, żeby donica nam się nie przewróciła. I teraz dajemy keramzyt i to jest kolejny taki mały trik, bo jeżeli na przykład będziecie chcieli kupić keramzyt do swoich donic, to broń Boże, nie kupujcie keramzytu na dziale ogrodniczym, bo taki keramzyt tam jest dziesięć razy droższy. Ten worek kosztował coś koło pięćdziesiąt złotych, na dziale ogrodniczym taki malutki kosztuje piętnaście dwadzieścia. No i sypiemy keramzycik.
I teraz sypiemy ziemię. I teraz tak, ja zazwyczaj sypię ziemię uniwersalną, chociaż tu mam troszeczkę takiego zakwaszonego torfu. No, lubią troszeczkę bardziej kwaśne podłoże. Później jeszcze stosuje się właśnie takie nawozy, które zakwaszają tą ziemię. Także to nie jest tak, że jeżeli macie ziemię uniwersalną, to musicie, nie wiem, całe podłoże y, zmieniać, albo jak na przykład, nie wiem, chcecie posadzić gdzieś u siebie na ogródku, no to to nie jest tak, że musicie całą ziemię wymieniać, żeby było kwaśne podłoże. Co jest ważne, jak się sadzi rośliny, to to, żeby bryła korzeniowa była dobrze e, obsypana ziemią, żeby nie było takich luźnych przestrzeni, bo jeżeli ona nie jest przykryta, to tak, korzenie przesychają, a druga rzecz, że tam też woda się zbiera i na przykład roślina może nam obumierać w tym miejscu. I skończone. Popatrzcie, sosenka idealnie i ogród. Hmm, może nie ogród, ale taras skończony. Ale fajnie to wygląda, bo chodziło właśnie o to, żeby uzyskać ten efekt przeniesienia koloru ze ściany na donicę, żeby to wszystko po prostu było spójne. No i dzięki temu, że przemalowaliśmy tą donicę, to udało się uzyskać taki efekt. Także i teraz jeszcze rzut na cały ogród, taras, balkon. Jak zwał, tak zwał. Ogólnie chodzi o to, że to jest fajna przestrzeń do wypoczynku. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się podobał. Nic skomplikowanego, a można uzyskać fajny efekt. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, hej!